Witam! To ja, gpmpl i wracam z całkiem innym materiałem. <sighs> Tak. Simon The Sorcerer 3D, czyli Szymek Czarodziej, tak po polsku. Moja pierwsza gra, którą w całości przeszłem. W ogóle gra mojego dzieciństwa. Chociaż jestem jeszcze młody i duchem, i ciałem, lecz dzieciństwo mam już za sobą. Tak. Dobra, no to co, zaczynamy, tak. Nowa gra. Ogólnie to jest wszystko jakiś, wiecie tam, no przygodówka. Ale grafika jest przednia. Dawno, dawno temu Szymek Czarodziej znany był jako Simon the Sorcerer. Oto krótkie streszczenie poprzedniej części jego przygód. Po odkryciu magicznej księgi zaklęć Szymek został przeniesiony do innego wymiaru. Miał uratować dobrego czarodzieja Kalipsa więzionego przez Sordida. Pokonawszy złego czarodzieja, Szymek został odesłany do domu. Był to jednak postęp ucznia Sordida, Runta, który chciał wykrzesić swego martwego mistrza. Szymek wkrótce zorientował się, że wrogowie chcą ukraść jego ciało po to, by Sordid mógł wrócić do naszego wymiaru i odkryć najciemniejsze sekrety uniwersum. Ciekawe co to... A, dobra, dam sobie spokój. Teraz zostawiam was samych z filmikiem.
Panie, jak dobrze znów cię widzieć.
A, mój wierny uczeń.
Kamienny wyraz twarzy.
Czy wydarzyło się coś istotnego podczas mojej nieobecności?
Wszystko idzie dokładnie tak, jak zaplanowałeś, o wielki.
Balanga była!
Doskonale.
O, panie, spójrz! Spójrz, panie, co dla ciebie przygotowałem.
A jakieś to słodkie! Wzruszyłem się.
W tym odcinku więcej będzie filmów niż grania, ale <laughs> trudno.
Godne pochwały, mój młody uczniu.
Czy wybierzesz się na jazdę próbną, mój wszechpotężny panie?
Teraz, gdy znalazłem to, czego szukałem, to ciało nie jest mi już potrzebne. Ipsole, Dominus, Magice, Spiritus, Morke.
Dobra kola. Magic Spiritus.
Panie? Panie, jesteś tam?
Nie, nie ma mnie, ale ruszam głową tak dla jaj.
O wiele lepiej.
Cieszę się, że ci się podoba, książę wszelkiego zła.
Odnalazłeś już praprzodka?
Jeszcze nie, mój wyrozumiały panie, ale jestem tego bliski, bardzo, bardzo bliski.
On ma streeta.
Musisz go odnaleźć, zanim moi wrogowie wystąpią przeciwko mnie.
Jeśli mogę się odezwać, o panie, mam plan odnalezienia praprzodka.
Doskonale. Twój plan jest podstępny i emanuje złem.
O.
To lubię. Widzę zaledwie kilka niedopracowanych detali, które są w sumie nieistotne.
Wiedziałem, że ci się spodoba, panie.
To do dzieła, mój uczniu.
Tak, panie.
Aha!
To będzie dobre.
<laughs>
Jeszcze tu jesteś.
Wybacz, panie.
Trzech starych prawiczków i sexy laska. Czy to nie wygląda dziwnie? Ale to romantyczne, no. Za chwilę będzie koniec filmu. I zacznę wreszcie grać. Co mnie niezwykle cieszy.
Masz duszę ofiary?
Nie, zgubiłem, sprzedałem w monopolowym też. No.
Tak.
Zaczynajmy więc.
Dobra, ciasteczka, dobra.
Otwieraj.
Armoraktu. Dobra, nie spoileruję. Opóźniony zapłon?
To koniec?
7 dni i nocy musi minąć, zanim dokona się integracja. A wtedy, rzecz jasna, musi dowieść, że wart jest tego daru.
Niezwłocznie wyruszamy do Poliganis.
Dobrze.
Pamiętaj, by mu wręczyć mój list, jak tylko się zjawi.
Jeśli się zjawi.
Dajcie spokój, nie będę tu mokła przez całą noc.
Witaj jej sutki.
Jeśli historyjka o nim jest prawdziwa, wszystko pójdzie gładko.
O rany.
A ja jestem za młody na takie rzeczy. Ja wiem. No, przepraszam was bardzo. Demoralizuję ludzi. To jest złe. <clears throat> Najłatwiejszy rozdział w tej grze. Rozdział pierwszy. Ja w to grałem, jak to jest taka zboczona gra. Ja miałem wtedy ile? 7 lat, może 8. Oczywiście gra jeszcze starsza.
O. Nie przypominam sobie, żebym kładł się spać w
Komnata Odrodzenia.
komnacie odrodzenia?
No jaki koksowaty. O.
Hej, hej!
Kup se klej, klej. Nie no dobra.
Hej!
Pić mi się zachciało.
Hej!
Gramy!
No i co teraz?
Teraz <gasps> mam kontrolę nad nim. Ups.
Komnata odrodzenia.
Ciekawy był to dialog, naprawdę. Wróżka! Co ma paluszka? Nie, nie wiem, jak to się mówi. Dobra, mów coś. Wróżko, bo program mi marnuje.
Przepraszam, młodzieńcze, czy to świątynia życia?
O.
A niby skąd mam wiedzieć? Dopiero się obudziłem.
Szukam jakiegoś Szczepana, Szymka, może Stefana. Nie usłyszałam wyraźnie. Coś zakłóciło przekaz z centrali.
Ja jestem Szymek, ale...
To mi wystarczy. Jestem twoją dobrą wróżką.
Oj, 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 oj. Lager wchodzi powoli. Ja robię... Albo nie. Miałem już cięcie robić, ale...
Czy to ukryta kamera ze striptizem?
Niegrzeczny ty.
Przepraszam, chodzi mi o to, że...
Arr.
Teraz rozumiem, dlaczego powiedział, że jesteś trudny.
Ta żałosna skamielina tak zwanego czarodzieja. Wiedziałem, wiedziałem, że maczał w tym paluchy.
Miejsce na dysku mi się skończyło i było chwilowe cięcie.
Za każdym razem, kiedy przytrafia mi się coś dziwnego, okazuje się, że on za tym stoi.
Przepraszam za to.
Może powinieneś z nim o tym porozmawiać.
Już się nie powtórzy. Chyba.
Już ja sobie z nim porozmawiam.
Tak czy siak, zrobię to, co do mnie należy.
Znaczy się co?
To proste. Poproszono mnie, żebym zjawiła się od czasu do czasu i powiedziała ci, co i jak masz robić.
A, jarze.
Na początek weźmy tę dźwignię. Jeśli zechcesz ją przesunąć, ustaw się do niej przodem i naciśnij klawisz Akcja. No, spróbuj.
Ciekawe, czy się uda. Nie jestem pewien. To jest zbyt trudne zadanie jak dla mnie. Ta gra sprawia mi wielkie trudności. Czemu mi każą naciskać Enter? Nie dam rady. O! Jest, udało się. Udało się.
Doskonale. Bystrzak z ciebie.
No co ty?
Widzę, że moje zadanie będzie łatwiejsze niż przypuszczałam. Do zobaczenia.
Sądziłem, że wróżki są ładne.
Słyszałam.
A jeśli będę chciał wiedzieć coś więcej?
Przeczytaj instrukcję.
Fajnie.
Przepraszam za to picie i jedzenie, ale wstałem co dopiero. Ale to chyba nie jest kac. Nie, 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 nie. Nie piłem tyle wczoraj, żeby kaca mieć.
Cześć, to płyta życia. Za każdym razem, gdy w pobliżu będzie czyhać jakieś niebezpieczeństwo, znajdziesz jedną z nich.
I co z tego?
Płyty życia znajdziesz w całej krainie. Jeśli powinie ci się noga i zginiesz, zostaniesz reanimowany w miejscu, w którym ostatnio stanąłeś na płycie.
Całej krainie. Stanąłem.
Śmieszno i straszno. Zupełnie jak w japońskich RPGach.
Kiedy natkniesz się na jedną z nich, miej się na baczności, bo to oznacza, że grozi ci niebezpieczeństwo.
Ha! Dobra.
Ja, dzięki temu wynalazkowi można by naciągać PZU na parę groszy.
<laughs> No. Nie wiem.
O, widać na tym ten, no, egipski Hieronim.
Hieronim. Też tak kiedyś na to mówiłem. Oczywiście przez tą grę. <laughs> Zupełnie mnie ona no, dobra, dam sobie spokój.
Jak to mówią, klejnoty są najlepszymi przyjaciółmi Szymka.
Skojarzenia. Nie no, żartuję.
Masz na koncie pierwszą zdobycz.
Co?
Pewnie chciałbyś, żebym powiedziała ci, jak jej użyć. To zajmie kilka minut.
W sumie to mógłbym nacisnąć mów dalej, żebyście się wy obeznali i tak dalej.
Nie, sam wiem, co mam robić.
Ale nie, bo ja wiem.
W takim razie, na razie.
Dobra. Koniec tego jedzenia. Idziemy i gramy. Au, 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 au. Nie wiem, w którą stronę mam iść. Chyba tutaj. Co to jest? Bo ja już nie zaspoileruję, bo nie pamiętam tego.
Co?
Co? <clears throat> Jezus Maria, moje gardło. Agent 007. Albo agent 07. Alkoholik. <laughs> Agent alkoholik 07. Dobra, on. Czerwone.
Wygląda na typowego golema rodem z gier fantasy.
<laughs> Golem. Ej, nie wiem, co w tym śmiesznego było.
A to u mnie normalne, że ja się śmieję z rzeczy, które nie są na ogół śmieszne. <laughs> Trudno. Dobra. Teraz. <laughs> Będziesz miał, stary. Zrobię ci z głowy gówno. Zresztą i tak jesteś golemem, to wszystko ci to jedno. Rodem z gier fantasy. No i coś dźwięk nawala. Bo to powinno być takie... Jakoś tak. Jumka? Da się to wyjąć?
Ani drgnął. Niech to. Mogłem je opchnąć w lombardzie.
Też o tym pomyślałem i dlatego chciałem to wziąć ze sobą. Ale trudno. Okej. O nie, nie, nie. Teraz to na czym ja parę razy niestety poległem.
Co znowu?
O mało nie zapomniałam o czymś bardzo ważnym.
Czego?
Jeśli zdarzy się, że zamiast maszerować zechcesz biec, wystarczy, że nie przerywając marszu, przytrzymasz klawisz bieg, a po chwili zaczniesz biec lub biec sprintem. Domyślnie twój sposób poruszania ustawiony jest na bieg, ale jeśli naciśniesz klawisz sprint, zaczniesz biec sprintem. Ponowne naciśnięcie tego klawisza pozwoli ci wrócić do biegu. Czy to jasne?
No. To mnie w tej grze zawsze rozwalało. Ona rusza buzią, piszą napisy, ale tak naprawdę nic nie mówi. <laughs> To nie jest mój błąd, tylko błąd w grze. W grze. Przepraszam za moją dykcję, ale niestety jestem dzisiaj nietrzeźwy.
Dlaczego teraz mi o tym mówisz?
Nie no, jestem trzeźwy.
Ach, tak sobie.
Tak sobie. To.
To pa.
Chwila, moment.
No i nie lubię, jak ta dziewczyna mówi.
Ty coś przede mną ukrywasz.
To pa. I kropeczka zamiast buziaczka. <laughs> Cierpię.
Tak. Pa.
No. Znowu. Pa. O, głaz mnie prawie dźgnął. Znaczy no.
Widzę, że udało ci się minąć głaz.
No.
Na pewno nie dzięki tobie.
Już prawie się stąd wydostałeś.
O, jak się cieszę.
Coś mi się zdaje, że ten fragment gry jest tylko po to, żebyś mogła mi opowiedzieć o zasadach.
Tak czy siak. Kolejną przydatną funkcją jest tryb rozglądania się.
Jeśli naciśniesz klawisz rozejrzyj się i przytrzymasz go, zobaczysz świat swoimi oczami, a nie jak dotąd okiem jednej z kamer gry.
Mhm.
Lepiej powiedz to im, nie mnie.
Ja jestem tylko ja.
Jak chcesz.
Przepraszam bardzo.
Jeśli naciśniesz klawisz rozejrzyj się i przytrzymasz go, zobaczysz świat oczami Szymka, a nie jak dotąd okiem jednej z kamer gry.
Trochę szacunku. On ma oczy?
Przytrzymując klawisz rozejrzyj się, za pomocą kursorów możesz obracać głową Szymka. Kiedy zechcesz wrócić do normalnego trybu, po prostu puść przycisk.
Dobrze.
Świetnie, krótko i na temat. Na pewno zrozumieli.
No.
Mogę już iść?
Straszny z ciebie niewdzięcznik.
To było pochlebstwo. Niewdzięcznik. Straszny niewdzięcznik. Spaść się tu nie da, no. Wystarczy, że sobie tak będę szedł. Biegaj sprintem, stary. Czas nas goni. Mama z obiadem czeka, a ty co? No, od razu pobiegł.
O, to znowu ty.
Słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzać.
Jak nauczycielka.
Jeśli naciśniesz klawisz czołganie, zaczniesz się czołgać, podpierając się dłońmi i kolanami. W tej pozycji możesz się czołgać we wszystkie strony za pomocą kursorów.
Ja nie mam kolan.
Ponowne naciśnięcie klawisza czołganie sprawi, że wrócisz do pozycji stojącej. Łatwizna.
No.
Porzo.
W zasadzie nie powinnam podpowiadać, ale nie pozwól, by dostrzegło cię oko.
W zasadzie. By dostrzegło cię oko.
Że jak?
Znowu się miejsce na dysku skończyło, ta gra za dużo zżera. Dobra, teraz spoiler pocisnę, bo wiem, co tu trzeba robić. Stary. Na dół. Zaraz powinno się to oko uruchomić, a tu dupa.
Jej! <laughs> Przeszłem to, wahaha! Bitch! <sighs> Tak jest, pierwszy ten etap rozrywki zakończony. No piękna kraina, piękna naprawdę.
Przyjemnie wyjść z tych zatęchłych katakumb.
No
Jak znam życie, to ten typek Kalipso gdzieś tu się przyczaił. Albo on, albo ktoś z dziwną i tajemniczą wiadomością.
No dobra, to na pierwszy odcinek to będzie tyle, bo i tak tego dużo jest. Miejsca na dysku mam mało. <laughs> No i takie życie, no. Dziękuję za wyświetlenie, obejrzenie tego. O! No i do zobaczenia w następnym odcinku. I oczywiście suba bym poprosił, ale jak nie, to nie. Nic się nie wpraszam, dobra. Czymka. Bye.